Pokażę Ci teraz, jak bardzo szybko możesz zrobić pokaz slajdów z wygenerowanych przez siebie obrazów, na przykład w Foocusie lub Midjourney. Możesz to zrobić różnymi programami. Ja polecam Ci program DaVinci Ressolve. Służy on do bardziej zaawansowanych rzeczy, ale pozwala na bardzo szybką pracę i bardzo łatwo jest się go nauczyć. Poza tym wersja podstawowa jest darmowa, nawet do użytku komercyjnego. Wchodzisz na następującą stronę, klikasz następujący przycisk. Wersją beta na razie nie ma sensu się zapoznawać. Wybierz wersję, która jest stabilna, czyli w tym wypadku na chwilę obecną to jest wersja 18.6. Klikasz Windows. Tutaj musisz się zarejestrować. Musisz po prostu założyć darmowe konto. Na adres mailowy przyjdzie Ci link do pobrania. Nie będę tutaj już wypełniał tych danych. Mam już założone konto i pobrany i zainstalowany program. Nie jest to trudne. Gdy już pobrałeś i zainstalowałeś program, utwórz sobie teraz folder, w którym umieścisz wszystkie potrzebne zdjęcia, które chcesz na pokazie slajdów. Tutaj jest już przygotowany folder o nazwie slajdy. Jak widać, są tutaj zdjęcia oraz plik z muzyką. Uruchom DaVinci Ressolve. Pojawia się menadżer projektów. Kliknij przycisk New Project. Podaj nazwę i kliknij przycisk Create. Teraz na dole przejdź do ikony Media. Upewnij się, że zaznaczona jest tutaj opcja Media Storage. Przejdź do folderu, w którym umieściłeś pliki. Kliknij w któryś z tych plików. Naciśnij klawisze Ctrl A. Następnie przytrzymaj klawisz Ctrl i odznacz plik, którego nie chcesz. W naszym wypadku jest to plik z muzyką.
Złap któryś z zaznaczonych plików i przeciągnij do gałęzi master. Pliki zostały dodane do projektu. Kliknij teraz w ikonę Edit. Upewnij się, że masz tutaj zaznaczone Media Pool. Kliknij w któryś z dodanych obrazków. Naciśnij klawisze Ctrl A, żeby zaznaczyć wszystkie i przed przeniesieniem ich na linię czasową warto ustawić opcję programu DaVinci Resolve. Przejdź tutaj, wybierz preferencje, następnie kliknij User i Editing. Opcję Standard Still Duration ustaw na 4. Każdy obrazek, który wstawisz na linię czasową, będzie domyślnie jako film trwał 4 sekundy. I tutaj możesz określić czas przejścia między obrazkami. Niech to będzie 1 sekunda, czyli pół sekundy na jednym obrazku zostanie obcięte i pół sekundy na drugim obrazku. W efekcie, biorąc pod uwagę, że przejścia będą między początkiem i końcem, obrazek będzie trwał 4 sekundy, ale obszar widoczny, czyli czas widoczny, będzie wynosił te 4 sekundy odjąć 1 sekundę czasu trwania przejścia. Kliknij Save. No i teraz przeciągnij wszystkie pliki na linię czasową. Przeciągnij je na początek. Tym suwakiem możesz sobie pomniejszyć linię czasową, żeby wszystko zmieściło się na ekranie. Tym przyciskiem możesz wyłączyć drugie okno podglądu, nie będzie nam potrzebne. I tutaj jest głowica. Za jej pomocą możesz przemieszczać się po linii czasowej i przeglądać swój film. Po prostu przeciągasz ją za górną część. Umieszczasz ją na początku i naciskasz przycisk play. W tej chwili, jak widać, jest prosty pokaz slajdów. Obrazki po prostu się zmieniają co 4 sekundy. Warto dodać do tego pokazu slajdów jakieś efekty przejścia oraz troszkę więcej ruchu. Zaczniemy od efektów. Upewnij się, że wszystkie klipy, czyli te wszystkie zdjęcia są widoczne na linii czasowej, regulując odpowiednio tym suwakiem.
I teraz kliknij w pusty obszar i przeciągnij kursor tak, żeby zaznaczyć wszystkie klipy. Zaznaczone klipy mają czerwoną obwódkę, więc łatwo to sprawdzić. Masz już zaznaczone wszystkie klipy. Teraz włącz panel Effects. Tutaj widzisz listę efektów. Kliknij Video Transition. Po prawej stronie masz listę wszystkich efektów, jakie są dostępne. Nas interesuje efekt Cross Dissolve. Kliknij w ten efekt, naciśnij prawy przycisk myszy, następnie wybierz tą opcję. Efekt zostanie dodany do wszystkich klipów i czas jego trwania zostanie ustawiony na sekundę, czyli pół sekundy z jednego klipu i pół sekundy z drugiego klipu. Tak jak ustawiliśmy wcześniej w opcjach. Dodało się takie okienko. Można to powiększyć, naciskając klawisz Alt i używając pokrętła myszy. Tutaj mamy efekty przejścia. Sprawdźmy. Zamiast tego przycisku wystarczy nacisnąć spację, aby odtworzyć. Jak widać, teraz między obrazkami mamy płynne przejście. W podobny sposób można dodać inny efekt, ale myślę, że ten efekt będzie wystarczający. Chodzi nam o dosyć szybkie zrobienie pokazu slajdów. Właściwie można dodać muzykę i pokaz już byłby gotowy. Jednak jeszcze warto dodać ruch i usunąć pewien problem. Proporcje ekranu na zdjęciach nie zgadzają się z proporcjami filmu, więc warto czymś zapełnić ten obszar. Jest to szczególnie widoczne na pierwszym zdjęciu. Więc kliknij w pierwszy klip. Najpierw kliknij gdzieś w pusty obszar, aby wszystkie klipy odznaczyć. Następnie kliknij w pierwszy klip. Klip jest zaznaczony. Teraz wybierz OpenFX i wybierz efekt Blanking Fill. Przeciągnij go do pierwszego klipu.
Kliknij teraz w pierwszy klip, jeszcze raz. Tutaj kliknij Inspektor. Upewnij się, że wybrana jest zakładka Effects i OpenFX. Tutaj jest dodany efekt. Możesz zmienić jego parametry. Zmienimy rozmycie krawędzi. Tym parametrem możemy zwiększyć wartość rozmycia tła. Efekt jest zastosowany tylko do jednego klipu. Jeżeli chcesz go przenieść na pozostałe, to kliknij na klipie, w którym jest efekt, prawy przycisk myszy. Wybierz następującą opcję. Klip został skopiowany do schowka. Kliknij teraz w obszar poza klipami i zaznacz, przeciągając odpowiednio kursor myszy, wszystkie klipy z wyjątkiem pierwszego. Na zaznaczeniu kliknij prawy przycisk myszy i wybierz następującą opcję lub naciśnij klawisze Alt i V. Tutaj zaznacz tylko opcję Plugins i przycisk Apply. Efekt został nałożony na pozostałe klipy. Możesz sprawdzić, jak to wygląda klawiszem spacji. Widać, że już nie ma dodatkowych czarnych krawędzi na obrazie, więc wygląda to trochę lepiej. Zaznacz teraz wszystkie klipy, ponownie przeciągając kursor myszy i dodamy troszkę ruchu. W DaVinci Resolve jest to łatwe do zrobienia, jest gotowy efekt, nie trzeba bawić się klatkami kluczowymi i jakąś specjalnie ustawiać każdego efektu. Oczywiście można to zrobić i powinno się tak zrobić, żeby efekt był ciekawszy, ale jeżeli zależy nam na szybkości, chcemy to zrobić podstawowy pokaz slajdów, wystarczy po zaznaczeniu wszystkich klipów upewnić się, że jest włączony panel inspektora, w zakładce wideo kliknąć tutaj w przełącznik Dynamic Zoom.
I już gotowe. Wszystkie klipy, które były zaznaczone, mają włączony dynamiczny zoom. Oczywiście klikając w nazwę możemy rozwinąć opcję i tutaj jako rodzaj przejścia możemy wybrać następujące przejście, żeby ten zoom był płynny, naturalny, a nie liniowy. Przenosimy głowicę na początek i odtwarzamy. Jak widać teraz każde zdjęcie ma zoom. Każdy klip efekt Dynamic Zoom ma ustawiony osobno, czyli ten zoom będzie zawsze zmierzał do pierwotnej postaci zdjęcia. Czyli zaczyna się na powiększeniu, a kończy się na oryginalnej postaci zdjęcia. Oczywiście, jeżeli nam nie odpowiada taki kierunek, można wybrać przycisk Swap i po tym nastąpi zamiana, czyli będzie zoom odbywał się w odwrotnym kierunku. Sprawdzamy. Teraz widać, że mamy zamiast oddalenia przybliżenie. Zostało nam teraz dodać muzykę. Ponownie kliknij w ikonę Media. Tutaj upewnij się, że jest włączony Media Storage i kliknij gdzieś z boku i wybierz plik muzyczny. Przeciągnij go tutaj do projektu. Wróć do trybu edycji za pomocą ikony Edit i tutaj w panelu Media Pool masz dostępny plik dźwiękowy. Przeciągnij go, ustaw go na początku linii czasowej. Końcową krawędź przeciągnij i skróć, żeby muzyka trwała tyle samo, co pokaz slajdów. Powiększ trochę widok i na początku pliku dźwiękowego w górnej części masz taki uchwyt. Jeżeli go przeciągniesz, to możesz określić płynne zwiększanie się głośności na muzyce. No, w naszym wypadku ustawimy na 1 sekundę i 20 klatek.
Tak samo przejdź na koniec linii czasowej. Na końcu również znajduje się taki uchwyt. Musisz najechać kursorem po prostu w to miejsce, gdzie on powinien się znajdować. I tutaj również ustaw 1,20 obraz. Klikamy na linii czasowej, przemieszczamy głowicę na początek, no i sprawdzamy. Pokaz slajdów jest praktycznie gotowy i można już go wrzucać do postaci filmu. Jednak jeżeli chcesz go troszkę ulepszyć, to tutaj w rogu kliknij w strzałeczkę w dół i wybierz Dynamic Zoom. Upewnij się, że ikonka obok jest podświetlona na biało i masz wybrany tylko jeden klip. Więc wybierz pierwszy klip. Pamiętaj o tym, żeby umieścić również na wybranym klipie kursor. Dlatego, że tutaj masz wybrany klip i razem z jego wyborem masz wybrane obszary zoomu, czyli obszary, które będą powiększane, a widzisz obrazek, który jest pod głowicą, czyli widzisz to miejsce, a tak naprawdę obszary powiększenia należą do zaznaczonego przez Ciebie klipu. Dlatego jak teraz dopasujesz te obszary do tego, co widzisz, nie będą one się zgadzały. Jeżeli klikniesz ten klip, nad którym jest głowica, no to zobaczysz, że obszary będą inne. Dlatego najpierw klikasz w klip i natychmiast przenosisz głowicę nad ten klip. Jeżeli nie będziesz tak postępować, to dodasz sobie bardzo dużo pracy. Widzisz tutaj dwa prostokąty. Zielony prostokąt jest to obszar, który będzie widoczny na początku klipu, czyli w tym miejscu, a czerwony prostokąt jest to obszar, który będzie widoczny na końcu klipu, czyli w tym miejscu. Wystarczy, że końcowy prostokąt, czyli czerwony, za pomocą tych uchwytów na rogach przeciągniesz odpowiednio I już zmieniasz zoom. Oczywiście przesadziłem tutaj trochę, zdjęcia nie są w tak wysokiej rozdzielczości, żeby stosować takie powiększenie, ale robię to tylko testowo. Odtwórz i sprawdź. Jak widać, zoom teraz jest bezpośrednio na pyszczek kota. Jedyne, co musisz wiedzieć, to to, że zielone obramowanie określa, jaki będzie kadr na początku klipu, czyli jaki obszar będzie widoczny na początku klipu, a czerwony prostokąt określa, jaki będzie na końcu klipu. Ustawimy sobie, żeby był widoczny pysk kota. I pamiętaj jeszcze o jednej rzeczy, że jeżeli na przykład masz wybrany zielony prostokąt i chcesz teraz przenieść czerwony prostokąt, klikając gdzieś w jego środku, no to widzisz, że zrobisz coś takiego. Klawiszami Ctrl Z możesz sobie to cofnąć. Jak chcesz przenieść czerwony prostokąt, musisz najpierw kliknąć w jakiś punkt na nim, żeby został on zaznaczony, a później możesz powodnie już za jego środek przeciągać cały jego obszar. Oczywiście w każdej chwili możesz kliknąć przycisk tutaj Swap, żeby zamienić kolory i teraz będzie na odwrót, czyli najpierw będzie powiększenie pyszczka kota, a później będzie oddalenie, czyli do czerwonego obszaru. Sprawdźmy to. Ponownie swap i teraz będzie na odwrót, czyli najpierw będzie oddalenie, a na końcu przybliżenie. I tak samo możesz postąpić z pozostałymi klipami. Czyli tutaj mamy zbliżenie na pyszczek kota. Warto, żeby kolejny klip zaczynał się od zbliżenia na pyszczek kota lub psa. Czyli przemieszczasz głowicę nad drugi klip. Koniecznie klikasz w drugi klip. Jak widzisz, dopiero po kliknięciu klipu zmieniły się obramowania. I teraz te obramowania dotyczą tego klipu, nad którym jest głowica. No i teraz widać, że kadr zielony jest na oddaleniu, czerwony jest na przybliżeniu. Można użyć swap, żeby było łatwiej, ale nawet jeżeli go nie użyjesz, możesz po prostu zamienić miejscami prostokąty. Czyli ustawiasz teraz Zielony prostokąt na pyszczek psa, gdyż w poprzednim kadrze było zbliżenie na pyszczek kota, więc ten kadr zacznie się od zbliżenia właśnie i teraz będzie się oddalał. No i teraz czerwony ustawiasz jako oddalenie. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Zbliżenie, przejście i oddalenie. Oczywiście można by to było dopracować, ale tak wystarczy. Podobnie postępujesz z kolejnymi. Ustalasz głowicę na trzecim klipie. Koniecznie klikasz w trzeci klip. Teraz widzisz zdjęcie kota z trzeciego klipu, ale ustawienia zooma masz z klipu drugiego. Jeżeli teraz zaczniesz coś przemieszczać, no to zmienisz sobie klip drugi. Koniecznie kliknij w klip, nad którym znajduje się głowica. I dopiero teraz go edytuj. Tutaj było oddalenie, więc taki układ, jaki jest, jest całkiem w porządku. Z oddalenia nastąpi przybliżenie na kota. Możemy trochę zmniejszyć i przesunąć obraz. Za każdym razem warto przewinąć i sprawdzić, naciskając klawisz spacji. Jak widać, wadą tego automatycznego zooma jest to, że nie widzimy tego powiększenia w trakcie pauzy, tylko widzimy w trakcie odtwarzania. Jeżeli odtwarzamy, to ładnie nam się powiększa, jeżeli zapauzujemy, zoom wraca do normy. Nie jest to duży problem, jeżeli widzimy prostokąty z kadrem. Kolejny klip. Z kolejnym klipem postępujemy tak samo. Było zbliżenie na pyszczek, więc teraz możemy tutaj wybrać swap i zaczniemy też od zbliżenia na pyszczek. I już mamy kolejny kadr. Sprawdzamy. No i dalej to już jest taka żmudna praca, dopasowując każdy z kadrów. Oczywiście można to robić dowolnie, nie jest to konieczne, bo już nam się wszystko ładnie rusza, ale warto się troszkę wysilić.
Ustawienia pokazu są już mniej więcej zakończone. Możemy sprawdzić. Wygląda to całkiem przyzwoicie. Pokaz slajdów wygląda całkiem przyzwoicie. Możemy teraz go wyrenderować jako film. Przejdź do ikony Deliver. Tutaj kliknij przycisk Browse. Wybierz, gdzie chcesz zapisać plik wynikowy. My zapiszemy na pulpicie pod nazwą Pokaz slajdów. Nazwa już jest wprowadzona. Teraz wybierz typ. Najlepiej wybrać typ YouTube 1080p. Ilość klatek na sekundę 24 powinny być wystarczające. Pozostałych parametrów nie musimy zmieniać. Kliknij następujący przycisk, aby dodać do kolejki. Tutaj widzisz kolejkę renderowania. Jeszcze film nie jest tworzony. Możesz dodać kolejne filmy albo ten sam film z kolejnymi ustawieniami. Jeżeli już masz wszystko gotowe, klikasz następujący przycisk.
Przejdź teraz na pulpit i sprawdź, jak wygląda film. Jeżeli z jakiegoś powodu film Ci się nie wyrenderował, może to oznaczać, że masz zaznaczony fragment linii czasowej. Zaznaczenie robi się klawiszami I i klawiszami O. I zaznacza początek, O zaznacza koniec obszaru. Jeżeli masz coś takiego, to znaczy się, że wyrenderujesz tylko fragment zaznaczony. Reszta będzie wycięta na filmie końcowym. Aby to usunąć, możesz po prostu odpowiednio rozciągnąć te uchwyty w tym miejscu albo nacisnąć klawisze Alt I, lewy Alt i Alt O. Wtedy zaznaczenie zostanie rozszerzone na całą linię czasową.